Nazywam się Ilona Broda. W tym roku rozpoczynam trzeci rok wolontariatu w Szlachetnej Paczce. Zawodowo jestem technikiem masażystą. Moją pasją jest uprawa roślin, pieczenie ciast, jazda na rowerze. Chciałabym w przyszłości zrobić studia w kierunku prac socjalnych. Trzy lata temu to ja byłam jedną z rodzin włączonych do paczki. Jak przyszła do mnie wolontariuszka, to ja w ogóle nie, nie wierzyłam w to, że ktokolwiek na mnie zwróci uwagę, bo jednak historia życia, jaką, jaką mam, jest niefajna. Po prostu rozmawiałam na temat swojego życia. Było mi miło, dobrze. Czułam się tak w końcu wysłuchana przez kogoś. Pierwszy raz ktoś pytał mnie o to, jakie mam potrzeby. I czułam się strasznie z tym nieswojo. Ale, ale ja też chciałam potem spytać kogoś, jakie, jakie ma potrzeby. Bo to jest piękne uczucie, jak widzi się, ktoś się otwiera i, i mówi o tych potrzebach. Zawsze miałam chęć pomocy komuś, ale nie wiedziałam, jak to zrobić, bo sama byłam zamknięta i to chyba ten wolontariusz mnie otworzył. Kiedy była u mnie wolontariuszka, powiedziałam jej, że, że chcę być również wolontariuszką, ale już w tym roku nie dało się zgłosić do, do programu, bo już było za późno, więc zgłosiłam się rok później. Oczywiście miałam wiele obaw związanych z wolontariatem. Najbardziej bałam się tego, że nie będę potrafiła rozmawiać z rodzinami, bo sama nie wierzę w siebie. Po pójściu do pierwszej rodziny bardzo szybko <laughs> mi to przeszło, ponieważ jestem osobą prawie niewidomą. Bałam się, że nie udźwignę takiej ilości dokumentacji, takiej ilości rzeczy, które trzeba robić za pomocą wzroku, ale dałam sobie radę. Obawiałam się też tego, że będzie mi ciężko pogodzić macierzyństwo z wolontariatem. Mam syna z niepełnosprawnością, muszę mu poświęcić bardzo, bardzo dużo czasu i tak naprawdę te wszystkie obawy to były tylko w głowie, bo dałam sobie z tym radę. W pewnym momencie to się stało moim spędzaniem wolnego czasu, taką pasją. Jest tu wiele fantastycznych ludzi, którzy, yy, którzy we mnie po prostu uwierzyli. Teraz już nie ma rzeczy, która sprawi, że ja stracę pewność siebie. Wolontariat w Szlachetnej Paczce stał się miejscem, w którym ja chcę dzielić się tą siłą, tymi doświadczeniami. Zmiany widziałam, zmiany widzę i zmiany będę widziała na pewno w niejednej rodzinie, jaką odwiedziłam. Mam jedną paczkową rodzinę, gdzie kobieta nie wierzyła, że da sobie radę w wychowaniu swojej autystycznej córki. Podzieliłyśmy się swoimi doświadczeniami i ona uwierzyła sama w siebie i w to, że może być lepszą, dobrą mamą. Postarałam się porozmawiać i I żeby ta kobieta poczuła się tak, jak ja się poczułam wtedy, kiedy był u mnie ten wolontariusz. Żebym poczuła się dobrze, poczuła się ważna i że poczuła, że ktoś jej słucha. I to czasami wystarcza. W wolontariacie najpiękniejsze jest to, że już nie jesteśmy sami. Każdy wolontariusz może też dostać pomoc i wsparcie. Ja zawsze chętnie <laughs> pomogę, na ile mogę, oczywiście. Kiedyś to ja doświadczyłam zmiany swojego świata i teraz zachęcam każdego do tego, aby zmienić świat innej osobie na lepsze. A możesz to zrobić właśnie włączając się w wolontariat w Szlachetnej Paczce. Zmieniamy świat na dobre. Wejdź na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i zostań wolontariuszem, wolontariuszką Szlachetnej Paczki.